Witajcie! Z ogromną przyjemnością rozpoczynamy nową serię, w której będziemy dzielić się z Wami opowieściami o wyzwaniach i perypetiach na rynku nieruchomości, przed którym stanęli nasi bohaterowie. To historie dotyczące głównie Polski, ale czasem zahaczymy także o inne kraje, aby pokazać różnorodność problemów i rozwiązań. Jako pośrednicy nieruchomości z wieloletnim stażem mieliśmy zaszczyt spotkać niesamowitych ludzi, którzy musieli zmierzyć się z rozmaitymi wyzwaniami związanymi z zakupem, sprzedażą, wynajmem i zarządzaniem nieruchomościami. Ich doświadczenia stanowią podstawę naszych opowieści. Choć nasi bohaterowie są fikcyjni, ich przygody oraz dylematy są oparte na prawdziwych sytuacjach. Mamy już przygotowany szkic ich zmagań, ale jeśli macie własne pomysły, problemy, które chcielibyście, abyśmy poruszyli, dajcie proszę znać. Z przyjemnością je rozważymy, wpleciemy w nasze historie.